Pierwsze odcinki specjalne Rajdu Chile przyniosły wiele niespodziewanych zdarzeń i rozstrzygnięć. Na sam koniec pierwszego OS-u z rywalizacją pożegnali się Esapekka Lappi i Janne Ferm. Fińska załoga Hyundai'a rolowała i uderzyła w drzewo. Uszkodzenia klatki bezpieczeństwa są zbyt poważne, by można było powrócić do rywalizacji. Na prowadzeniu znajdują się Elfyn Evans oraz Scott Martin. Brytyjska załoga Toyoty wygrała dwa odcinki z trzech poranka. Nie mają jednak komfortowej przewagi, bo różnica między pierwszą trójką wynosi mniej jak 3 sekundy. Z niewielką przewagą drugie miejsce utrzymał Teemu Suninen. Finn, pilotowany przez Mikko Markkulę, uniknął losu Lappiego i czuł się dużo bardziej komfortowo niż Thierry Neuville, przez co to on jest najwyżej sklasyfikowanym reprezentantem Hyundai'a. Dużo więcej szczęścia, biorąc pod uwagę rolkę swoich kolegów zespołowych Pierre'a-Louis Loubet i Nicolasa Gilsoula, mieli Ott Tänak z Martinem Järveoją. Estończycy jedynie obrócili się na drugim odcinku specjalnym po tym, jak zaliczyli twarde lądowanie na hopie, od którego to momentu nie mieli do dyspozycji hybrydy. Do Suninena tracą 0,1 sekundy. Pierwsza pozycja na trasie nie sprzyjała liderom klasyfikacji generalnej. Kalle Rovanperä oraz Jonne Halttunen mają jednak czwartą lokatę po trzech odcinkach i do swoich kolegów zespołowych tracą niecałe 13 sekund. Przygód i problemów unika załoga ORLEN Rally Teamu. Kajetan Kajetanowicz i Maciej Szczepaniak zajmują piąte miejsce w klasyfikacji WRC2 po trzech odcinkach specjalnych. Wszystkie odcinki specjalne Rajdu Chile zobaczycie na żywo w Motowizji. Do zobaczenia i usłyszenia na naszej antenie.